Siemaneczko, z tej strony Fit Kurek. W tym materiale chciałbym pokazać Ci, jak przygotować Twoje nadgarstki do zwiększonej pracy w podporach. Zrobimy krótką rozgrzewkę właśnie polegającą na tym, że przygotujemy nadgarstki, przygotujemy gdzieś tam troszkę obręcz barkową do zwiększonej pracy podczas wykonywania różnego rodzaju ćwiczeń, też stanie na rękach, czy to pompek, ale również świetnie sprawdzi się to dla osób, które wykonują i wyciskania ze sztangą, czy różnego rodzaju inne ćwiczenia, gdzie zaangażowane są te nadgarstki. Tak naprawdę te nadgarstki pracują w każdym ćwiczeniu i co ważne, obecny styl życia, który prowadzimy, sprzyja jakby występowaniu kontuzji tych nadgarstków. Często mamy zmniejszony zakres, wskutek czego możemy mieć jakby takie przypadłości jak cieśń nadgarstka, zespół cieśni nadgarstka. No i to powoduje gdzieś tam ból, a od tego człowiek gdzieś tam chce uciekać. No dlatego przygotowałem taki zestaw na te nadgarstki. No dobrze, czas przejść do ćwiczeń. Także zapraszam Cię, usiądź sobie w siadzie klęcznym, ok? Napnij brzuch, złącz dłonie, złącz łokcie i teraz takim ruchem rotacyjnym zacznij krążyć nadgarstkami. Staramy się po jak największym gdzieś tam okręgu robić to krążenie i w momencie, gdy poczujesz jakiś ból, zatrzymaj i bardzo powoli przejdź do dalszej części ruchu. Wykonamy sobie kilka tych ćwiczeń, zobaczysz, jak to może funkcjonować i w jakim stopniu po oczywiście wykonywaniu tych ćwiczeń systematycznie, jak to wszystko poprawić Twój zakres i zmniejszyć dolegliwości bólowe. I w drugą stronę. Bardzo powoli, ale obszernie. Pamiętaj, żeby te łokcie były złączone, twoja pozycja względnie przyjemna. Ok. Jeżeli cokolwiek, kiedykolwiek będzie Cię boleć, pozycja odpoczynkowa nadgarstków. Łączę stroną grzbietową, dłonie i poruszam w płaszczyźnie strzałkowej przód, tył.
Bądź druga, czyli kciuk, mały paluszek i słuchawka strzepuje, żeby rozluźnić. Drugie ćwiczenie, robimy tak zwaną falę, bardzo powoli. Prawą dłonią naciskam na lewą i teraz schodzę w dół. Teraz lewą dłonią naciskam na prawą. Łokieć wysoko. Super. To są takie ćwiczenia podstawowe, które gdzieś tam można pamiętać i ze szkoły, bądź z różnego rodzaju treningów. Zaraz przejdziemy do bardziej specyficznych ćwiczeń. Ok? Rozluźniamy. I teraz ustawimy się na macie. Palce rozstawimy bardzo szeroko na tej macie i na prostych ramionach będziemy wychodzić w przód, tak żeby poczuć nadgarstki. Staraj się z każdym wydechem pogłębiać ten ruch. Oczywiście wykonujemy ten ruch do momentu maksymalnego napięcia, nie do bólu. Jeszcze raz. Ok. Teraz ustawimy lewą dłoń palcami do ciała, a prawą dłoń palcami na wprost. I wychodzimy barkami w przód do prawej dłoni i cofamy cały tułów do lewej. I 2, i 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Teraz zmienimy sobie, czyli lewa dłoń, palce na wprost, prawa dłoń, palce do ciała. I cofam. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Pozycja odpoczynkowa nadgarstków. Rozluźniamy. Świetnie. I teraz ustawimy Pięścią, czyli tutaj na piąstkach, ustawimy nasze dłonie. Dłonie są pod barkami. I teraz z tej pozycji wychodzę prawą ręką do grzbietu. Hop. Raz. Na zmianę. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Oczywiście każdy w swoim zakresie. Jeżeli masz ograniczony zakres, to robisz do momentu maksymalnego napięcia, nie do bólu. To jest bardzo ważne. Nie może boleć, nie w tym przypadku. Ok, super. Znowu rozluźniamy. Teraz szeroko palce i staramy się wykonać taki ruch, gdzie palce zostają na macie, a my odrywamy tylko nasadę dłoni. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Znowu rozluźniamy. Bardzo dobrze. I teraz z tej pozycji podobnej będziemy odrywać, ale już całą dłoń, czyli wchodzimy na palce. Oczywiście to można progresować. Jeżeli w klęku obunóż podpartym jest za łatwo, można zrobić to w podporze, natomiast na potrzeby tego materiału chciałem pokazać wersję prostszą. Ok? I teraz znowu piąstki na macie i w tym samym czasie obydwie strony grzbietowe dłoni do ziemi. 2, znowu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do kolejnego ćwiczenia będziesz potrzebować kostkę. Ja przed chwilą zatrzymałem właśnie materiał i poszedłem po te kostki. I jak to będziemy wykonywać? Czyli kładziemy sobie te kostki na szerokość barków mniej więcej, może troszkę szerzej. I teraz palce kładziemy na kostki. Ok, i schodzimy nasadą na maksa do środka i do góry. Znowu obciążając jakby ramiona i w górę. I w górę. I w górę. I mamy piąte.
I szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte. Super. Fajnie pracujemy nad zginaczami przedramienia. Te kilka ćwiczeń, które tutaj przedstawiłem, myślę, że w taki globalny sposób sprawią, że Twoje nadgarstki, oprócz tego, że się wzmocnią, to również zwiększą zakres swojego ruchu w stawie nadgarstkowym. Co ważne, będą zdrowsze, a Tobie będzie doskwierać mniej bólu. Myślę, że o to chodzi. Pewnie powiecie, że znowu się powtórzę, ale ważnym aspektem jest systematyka i warto wdrożyć po prostu te kilka ćwiczeń do swojego planu treningowego. Czy trenujecie siłowo, czy trenujecie sporty walki, czy trenujecie animal flow i gdzieś tam elementy stania na rękach, tak jak ja. Zawsze się to przyda. Silny nadgarstek jest wskazany w dzisiejszych czasach i bardzo potrzebny. Słuchaj, jeżeli ten materiał wydaje Ci się przydatny i gdzieś tam merytoryczny i Tobie się podoba, to będę bardzo, ale to naprawdę bardzo wdzięczny, jeżeli go udostępnisz swoim znajomym. A żebyś mógł go udostępniać, to oczywiście zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby żaden materiał nie umknął Twojej uwadze. Dzięki, do zobaczenia i widzimy się za tydzień.